Drugą opcją ruszania pod górkę jest ruszanie z pomocą hamulca awaryjnego, czy też hamulca ręcznego, jakkolwiek byśmy go nie nazwali. I w tym filmie ja Wam pokażę taką wersję podstawową, czyli jak to u mnie wygląda na samym początku szkolenia, a w kolejnym filmie pokażę Wam taką wersję trochę bardziej zaawansowaną, czyli jak to u mnie wygląda na samym końcu szkolenia. Przy czym jeżeli chodzi o egzamin, to możecie sobie wykorzystać jedną albo drugą opcję, to jest tak naprawdę do Waszego wyboru. No więc jeżeli chodzi o tą wersję podstawową, to tak, wciskamy sprzęgło, wrzucamy jedynkę, zaciągamy sobie hamulec mm, awaryjny i teraz musimy zrobić dokładnie to samo, co przy każdym ruszaniu, czyli powoli wypuszczać sprzęgło, znaleźć sobie półsprzęgło, zatrzymać nogę w miejscu na tym półsprzęgle i dopiero jak przejdziemy parę metrów, to sprzęgło wypuścić dalej. Tylko ponieważ stoimy pod górkę, no to pytanie, skąd będziemy wiedzieli, że mamy to półsprzęgło. Więc to możemy rozpoznać na trzy sposoby. Pierwszy to jest zmiana dźwięku silnika, drugi to jest samochód zacznie Wam się trząść, a trzeci to jest samochód, jakby tył samochodu będzie tak jakby przysiadał, no i będziecie czuli, że ten samochód Wam tak chce jechać, ale nie może jechać, bo macie zaciągnięty hamulec ręczny. Więc spokojnie sobie to wyczujecie, tylko się skoncentrujcie na tym, co dzieje się z samochodem, no i przede wszystkim skoncentrujcie się na tym, co robicie ze sprzęgłem. No więc tak, prawa noga ląduje na gazie. Nie dodajemy gazu jeszcze, chodzi o to, żeby zaraz go <laughs> móc dodać. Mamy jedynkę, prawą rękę kładziemy sobie na hamulcu ręcznym. No i teraz pierwsza rzecz, powoli zaczynamy wypuszczać sprzęgło. No i szukamy tego półsprzęgła, czyli słuchamy samochodu. No i tak, mam zmianę dźwięku silnika, delikatnie samochód mi przysiadł do tyłu, więc w tym momencie bardzo delikatnie dodaję gazu. Powolutku wypuszczam hamulec ręczny, samochód zaczyna mi jechać, przytrzymuję jeszcze sprzęgło przez chwilę w miejscu. Przejechałem parę metrów, wypuszczam sprzęgło i odkładam nogę na bok, albo się zatrzymuję, to w zależności co tam chcecie zrobić. I znowu pamiętajcie, da się parę rzeczy zepsuć przy tym ruszaniu. Ja Wam nagram film o błędach, natomiast klasycznie pamiętajcie również, że wszystko jest kwestią ćwiczeń. Zepsujecie raz, zepsujecie drugi, za trzecim, czwartym, piątym, dziesiątym po prostu zacznie Wam to wychodzić, więc się nie przejmujcie, tylko powtarzajcie tą rzecz i naprawdę będzie spoko. Także dobrego ruszania Wam życzę. Na koniec zapraszam oczywiście na moją stronę, czyli na stronę panie jacku kropka p l. Zapraszam do Mieleckiego i Rzeszowskiego Skręcika, czyli moich szkół nauki jazdy. Zapraszam na G dwa A. Jeżeli gracie w gry, to G dwa A jest dla Was. Linki znajdziecie w opisie filmu. No i pozdrawiam. Pa!